No, witajcie kochani, jestem jeszcze w innym parku. A, tak mi po drodze było i mówię, no nie mogę się nie zatrzymać. <laughs> Nie mogę się nie zatrzymać. Aż skoro już tu jestem, no to i wypada się z wami tym pięknym podzielić. Ja tu byłam kilka razy, ale dawno temu. Więc fajnie odświeżyć swoją pamięć. To pewno mapa jest. Powinna być, a jakże? Deep Cut Gardens. Okej. Pumpkins. Jak przystało na tę porę roku. No zobaczymy, zobaczymy. Wiem, że oni tu mają odpowiednio do poru roku. Kwiatki, krzewy. Jak przystało na gardens, na ogrody. No proszę. Pięknie. I przypięknie, aż się trzeba zatrzymać. To są moje ulubione drzewa, muszę wam powiedzieć. No patrzcie na te kolory. Na jednym drzewie zielono, żółto, pomarańczowo. Wow! Na tle przepięknego niebieskiego nieba. Czy wy tak samo kochacie te kolory jak ja? No to jest coś cudownego. No idziemy dalej. Cóż to za drzewo? O, widać, że jakieś to takie inne. Don Redwood.
Wow, wysokie, wysokie. Kochani, wysokie. No, a tu powinny być złote rybki, jak pamiętam. Czy są? Są złote rybki. Na szczęście. Na fortunę, kochani. Na obfitość w naszym życiu. To nie przypadek, że widzimy te złote rybki. Popatrzmy, co jeszcze. Biała, piękna rybka. Proszę, żeby absolutnie nie karmić. Tak, dlatego, że dla nich jest specjalna karma. Nie chleb, nie bułki. <laughs> Najwięcej złotych rybek. Obejdziemy dookoła i pójdziemy dalszą drogą. Tu w międzyczasie jest biały domek. Można sobie na ławeczce przysiąść. Tak płyną do mnie. O, rybki do rybki. <laughs> Może myślą, że dostaną jakąś karmę, wiecie? Rybki do rybki, okej. Idziemy dalej. Przepiękny dzień, no po prostu bajka.
Co za wspaniały, jeśli chodzi o warunki pogodowe, miesiąc. Naprawdę. Gdzie tu można iść? A tam sobie można przejść, ok. Idziemy dalej. No właśnie coś takiego by mi się przydało. Pod zaszkleniem, gdzie mogłabym trzymać roślinki swoje i to, żeby było odgrzewane, podgrzewane, ocieplane, na zimę wstawiać, żeby mi biedaki nie umierały. No to się nazywa drzewo, kochani. Don't climb this tree. No właśnie, bo niektórzy chętnie by zaraz chcieli wchodzić na te drzewa, się wspinać. I proszę, żeby tego nie robić.
O, już dawno tu nie byłam. <laughs> Teraz mi się dopiero wszystko przypomina. Kolejne takie drzewo. O, kolejny staw. Z rybkami czy bez? Z małym wodospadzikiem. Świetnie wpływa. Taki mały wodospadzik. Okej, następne drzewo. A, bo to tak wpada jedno z drugiego. Ja idę główną drogą, ale tu jest dużo takich pobocznych wejść, zejść, przejść, ławeczki wszędzie, można sobie usiąść, wypocząć, zrelaksować się. Ktoś tam robi zdjęcia czy filmik. Coś robi. No właśnie. Tu już może nawet liście opadły z tego drzewa. Z tamtego zresztą też. Tak, tu jest taki poletko różane. Latem to tu jest mnóstwo, mnóstwo róż.
No i przejdziemy sobie teraz pomiędzy różyczkami. Taking pictures of the roses?
Yeah.
Are you a photographer or something?
It's video.
Yeah.
It's video time.
Whatever is left, right?
Do screenshots.
Yeah.
It's okay.
Have a good day.
Well, but out of the season.
Yeah, exactly. Whatever is left of them.
You want to step? You want to step in?
Unfortunately, is going to my flip-flops. This black dirt.
I was wondering if he
Okay, let's see what's going on.
I should stop already.
You're still, you gotta, how long are you gonna go?
It's so much.
It's 2:30. And you want to if you can order the ginkgo.
I can stay later. Jingle? Where?
On the hill. There's the two small ginkgos, and then the giant sequoias.
I know over there. I'll do it here.
The giant sequoias are out there.
I'm done.
Okay. Just those five trees. And the two dogwoods.
Where
There's one on the path out there.
Hmm? Okay.
Two by the
There.
Two dogwoods, two giant sequoias,
Good.
Yeah.
Wiecie co, że przejdę chyba już nie tym piachem, który dostaje mi się do butów, tylko przejdę trawką. Co prawda z tymi trawkami to trzeba też ostrożnie. Dlaczego? No dlatego, że mogą chodzić tutaj sarenki. I mimo, że ja kocham sarenki, ale no właśnie, tyks, a potem bolerioza. <laughs> Trzeba
Well, 'cause he's got a drone.
uważać.
I don't think.
Meandering around.
Widzicie, ile słońca w całym parku? No nieładnie to utrzymują, trzeba powiedzieć. I cokolwiek pozostało z tych pięknych kwiatów, jak ten pan powiedział. Resztki. <laughs> Resztki. No i kochani, wracamy tą samą drogą, więc pooddycham sobie tutaj tym cudnym powietrzem, bardzo rześkim, w ciepełku. I do kolejnego razu. Pa!